Siema, to jest na moim kanale, a dzisiaj nie gramy w żadną grę. Dzisiaj jest to bardziej film informacyjny i w dzisiejszym filmie opowiem wam, co będzie się działo z kanałem i w ogóle z filmami na tym kanale przez te wakacje. Ogólnie nie było filmu teraz przez trzy tygodnie, bo nie było mnie w domu, nie byłem przy komputerze, nie mogłem nic nagrać. No i teraz tak. Przez kolejne dwa tygodnie, czyli odtąd dotąd, nie ma mnie yy, w domu, ale filmy będą. Teraz ten film będzie w piątek, w niedzielę będzie kolejny film. No i tak, przez kolejne dwa tygodnie będzie jeden film, postaram się go wrzucić, yy, bo będę miał go nagrany i postaram się go wrzucić. I oczywiście zachęcam wam, was też, jeśli jesteście nowi i widzicie ten film, do zasubskrybowania kanału tam na dole, zostawienia łapki w górę, jeśli film wam się spodoba. No i komentarza, bo po prostu możecie coś napisać. I tak. <laughs> I tyle. Więc to by było na tyle w tym filmie. Chyba. Tak? Co jeszcze miałem powiedzieć? Chyba nic. No tak, to by było na tyle w tym filmie. Oczywiście ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych filmach w niedzielę. Do zobaczenia i pa pa!